Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW. Jesteśmy dzisiaj w kolejnym vlogu w marcu 2023 roku. No za 2 tygodnie święta wielkanocne, więc już powoli zbliżamy się do świątecznych vlogów. A dzisiaj Wam pokażę, co tam się dzieje w hodowli ZdW. Jako pierwszego widzimy tutaj samca brązowego belgijskiego, który sobie tutaj żyje. Niedługo będzie obchodził urodzinki, bo w kwietniu minie jego rok. Będzie miał rok królik. No, bardzo fajny królik. Tutaj widzimy samca srebrnego belgijskiego. Tutaj on sobie aktualnie leży. On jest z grudnia 2021 roku, także już mu rok minął. Niedługo będzie miał 2 lata. Myślimy nad tym, żeby go sprzedać, ale no zobaczymy jeszcze, ponieważ nam się przyda jeszcze, żeby mieć kolejne srebrne Belgi. Także no, tutaj się królik ładuje. Tutaj widzimy samicę brązową belgijską, tą właśnie, która mieszkała ze swoją siostrą tutaj w tej klatce, ale jej siostrę właśnie żeśmy sprzedali do jednego hodowcy, także tutaj ta jedna samica sobie też odpoczywa i siedzi w tej klatce. Tutaj mamy małe mieszańce srokacza niemieckiego z samcem brązowym belgijskim. Takie tutaj właśnie widzimy belgosrokacze. No, płeć można powiedzieć nieokreślona, bo jeszcze króliki nie były rozsadzane na podstawie płci. No bo są za małe po prostu, jeszcze się nie gryzą. Tutaj widzimy srebrne Belgi. Też żeśmy jeszcze nie patrzyli, ile tu jest samic, ile samców, więc no. Żyją sobie razem te wszystkie króliki. Przejdźmy teraz do samic. Samic troszeczkę jest mniej królików, ale też można powiedzieć, że jest ich jednak więcej. Zależy, jak na to wszystko spojrzymy, z jakiej perspektywy. No i tutaj właśnie wczoraj okociła nam się samica srebrna belgijska. Mamy tutaj 11 srebrnych Belgów. Także tak się prezentuje ta samica. Koło niej jest samica srokacza niemieckiego, która ma się okocić no niebawem, za jakieś 3 tygodnie. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale. Dzięki wielkie za komentarze, łapki i suby. Widzimy się w następnym vlogu.